Aż trudno mi w to uwierzyć, że odsłuchując ten odcinek jest już wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a moja przygoda z TechCastem będzie miała zaraz pierwsze urodziny. Ja nagrywam ten podcast trochę wcześniej, więc <laughs> do tego momentu mam jeszcze chwilę. Chciałbym Was na początku też przeprosić za to, jakby było słychać jakieś ptaki bądź szczekanie <laughs> psów. Nagrywam z trochę innego miejsca i mam uchylone okno, więc z góry przepraszam za jakiś background noise. Nie powinien on wpływać w żaden sposób na odbiór. Z tej strony Daniel Olszewski. Zapraszam na czterdziesty piąty już odcinek TechCastu, podcastu technologicznego, a tak naprawdę to y, tych odcinków jest więcej, bo jeszcze jest seria live. Ja ponownie w tym materiale tydzień po tygodniu wracam do kwestii sprzętowych i komputerów A I by Design, czyli zaprojektowanych z myślą o natywnym wykonywaniu obliczeń na rzecz sztucznej inteligencji bezpośrednio na urządzeniu. Jeżeli kogoś ten temat nudzi, to przepraszam bardzo, ale odcinek ten nagrywam, ponieważ po publikacji odcinka hashtag live dwa jak wybrać laptopa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z uwzględnieniem wymagań A I oraz zeszłotygodniowego odcinka hashtag czterdzieści cztery A R M nadzieją dla komputerów dwa w jednym z Windows. I w międzyczasie od tak naprawdę moich też webinarów, które realizowałem we współpracy z firmą H P od kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ja ciągle co chwilę dostaję, czy to od znajomych, czy gdzieś w pracy, pytania o to, jak to jest z tymi komputerami z A I i o co chodzi z tym N P U, że mamy nie tylko procesor C P U i G P U, taką klasyczną architekturę, ale pojawia się też między wódką a zakąską N P U i o co chodzi. I to jest temat bardzo ważny. W związku z tym ja stwierdziłem, że zbiorę wszystkie najważniejsze informacje dotyczące N P U, nowego układu scalonego, który w sumie nie do końca jest też taki nowy, o czym będę też mówił, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku trafia do komputerów przenośnych i stacjonarnych z Windowsem. Wcześniej trochę trafił do komputerów Mac, pojawia się też w Chromebookach, no i oczywiście w smartfonach, tabletach z Androidem i iOS-em, więc wchodząc w ten temat, czym jest to N P U? Aby porozmawiać chwilę o historii układów N P U, bo od tego chciałbym zacząć, to najpierw muszę Wam wyjaśnić, czym w ogóle jest N P U i do czego służy. I w największym możliwym skrócie N P U to jest to skrót od angielskich słów Neural Processing Unit, czyli procesor neuronowy, i jest on dodatkowym elementem, układem scalonym obok klasycznego procesora do obliczeń C P U i układu graficznego G P U, który obecnie jest w najnowszych komputerach projektowanych już natywnie pod kątem wykorzystania ze sztuczną inteligencją, uczeniem maszynowym i z wykonywaniem obliczeń na rzecz sztucznej inteligencji tego uczenia maszynowego bezpośrednio na urządzeniu, a nie wysyłanie tych danych gdzieś do chmury, żeby ktoś inny nam to przeprocesował i dał tylko wynik. N P U jest wysoko wyspecjalizowanym układem scalonym, który może być wykorzystywany do zadań e, związanych z operacjami neuronowymi. Głównie są to obliczenia właśnie na potrzeby sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego. I procesory tego typu posiadają odmienną architekturę, od C P U i G P U i ona jest dostosowana do specyficznych zadań i co istotne, cechuje się też bardzo dużą wydajnością energetyczną, która ogólnie obniża całkowite zużycie energii urządzeń, e, takich jak laptopy poprzez to, że C P U i G P U są odciążane z dodatkowych zadań, do których natywnie nie zostały stworzone i musiały je emulować, przez co zużywały po pierwsze dużo mocy obliczeniowej zabieranej z wydajności całego systemu, a po drugie wydzielały ciepło i potrzebowały dużo, e, prądu. Jednostki N P U są to jednostki, które pozwalają na przetwarzanie równoległe, czyli są w stanie wykonywać wiele operacji jednocześnie, tak jak procesory wielordzeniowe. Dzięki dodatkowej optymalizacji architektury specjalnej, e, architektury sprzętowej, przepraszam, mogą one sobie bardzo wygodnie i wydajnie wykonywać wszelkie zadania na rzecz A I, M L, e, w tym, e, nowe zadania, takie jak wnioskowanie i szkolenie, co jest bardzo istotne, szkolenie tych modeli, wnioskowanie z danych, które mają. I jednostki N P U mogą być też wykorzystywane do innych zadań A I, takich jak rozpoznawanie twarzy, trenowanie systemów A I, takich rzeczy, z których, e, jeżeli chodzi o to, że nazywają się A I i my je znamy i korzystamy od lat, korzystaliśmy, ale do tej pory laptopy, które były powiedzmy nawet reklamowane jako, e, zgodne z A I, czy to komputer właśnie z Intel Evo, one wykonywały te wszystkie operacje typu rozmywanie dła, w tła i tak dalej z wykorzystaniem procesora C P U albo G P U. On po prostu był mocniejszy i dlatego mógł wydajnie, znaczy mógł wykonywać te operacje bez znaczącego wpływu na wydajność całego systemu. Ale jak mamy N P U i odciążymy te C P U i G P U, no to ten procesor, e, klasyczny i karta graficzna są wydajniejsze i cały system jest wydajniejszy. I jeżeli chodzi o, o to, od kiedy N P U tak naprawdę istnieje, no to od dwa tysiące siedemnastego roku w smartfonach, od dwa tysiące dwudziestego roku w komputerach osobistych od Apple'a, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w komputerach osobistych, e, tych Windowsowych, czyli z procesorami Intela, A M D i Qualcomma. E, I przechodzimy trochę do historii układów N P U, bo to nie jest tak, że one się wzięły znikąd. Historia układów Neural Processing Unit jest ściśle związana rozwi-, z rozwojem sztucznej inteligencji. E, ja o tym opowiadałem w którymś już odcinku, e, teraz dokładnie nie pamiętam, e, numeru, nie wynotowałem sobie tutaj na kartce. E, sztuczna inteligencja jest z nami od wielu lat i tak samo, e, N P U, te jednostki obliczeniowe na rzecz sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego też są rozwijane od wielu lat. Po pierwsze, początki koncepcji takich procesorów N P U, układów N P U, to pojawiły się już w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy pierwsze prace nad sztucznymi sieciami neuronowymi były prowadzone przez różnych badaczy, Warrena McCullocha czy Waltera Pittsa, i oni zaproponowali modele neuronów, e, logicznych. E, dwadzieścia lat później, w latach osiemdziesiątych, Hopfield wprowadził model sieci neuronowej nazywanej siecią Hopfielda, e, i to było jedno z pierwszych praktycznych zastosowań sieci neuronowych w obliczeniach różnego rodzaju. I takie wczesne układy neuronowe powstawały w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. E, był wtedy taki lekki boom na te sieci neuronowe, który doprowadził do stworzenia specjalistycznych procesorów do ściśle określonych zadań, na przykład procesora N, A N N, Artificial Neural Network. W dziewięćdziesiątym trzecim roku również I B M zaprezentował procesor Z I C, e, ZISC, przepraszam, Zero Instruction Set Computer, który był jednym z pierwszych tak naprawdę przykładów, e, układów stworzonych od A do Z do obliczeń neuronowych i te roz-, rozwój sztucznej inteligencji trwał sobie cały czas, był bardziej ogłaszany światu bądź mniej, pojawiały się pierwsze roboty i tak dalej. Dużym przełomem w konstrukcjach N P U i w tym, o czym dzisiaj mówię i o tym, jak to wygląda w chwili obecnej, był rok dwa tysiące szósty, e, kiedy Nvidia, notabene teraz jedna z <laughs> naj-, najlepiej wycenianych albo najlepiej wyceniana firma technologiczna na świecie, zainwestowała w A I i w rozwój swoich procesorów, e, G P U, czyli kart graficznych, bo wprowadzono architekturę CUDA, Compute Unified Device Architecture, która umożliwiła wykorzystanie procesorów, klasycznych procesorów graficznych, Graphical Processing Unit, do wykonywania różnego rodzaju ogólnych obliczeń, w tym do trenowania sieci neuronowych. I tych, te rdzenie CUDA znamy naprawdę od kilkunastu lat. Każda kolejna generacja układów graficznych NVIDIA posiadała coraz więcej tych rdzeni CUDA, e, i pozwalała przetwarzać nie tylko już grafikę, ale właśnie jakieś dodatkowe operacje. E, jeżeli chodzi o wdrożenie takiego dedykowanego N P U, to stało się to w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące osiemnasty i tutaj był wyścig, e, Apple'a i Huawei'a. E, Huawei wygrał chwilę, wprowadzając N P U w Kirinie, e, dziewięćset siedemdziesiąt w dwa tysiące siedemnastym roku w smartfonach, e, notabene z bardzo dobrej i udanej serii P dwadzieścia i P dwadzieścia Pro. To był wtedy najlepszy moment rozwoju, e, Huawei'a chwilę przed banem, e, od, e, U S A. E, nie wchodźmy tutaj w ten temat, bo nie jest on, e, tematem tej rozmowy i mógłbym o nim mówić bardzo długo. I, e, Kirin dziewięćset siedemdziesiąt był, e, procesorem, który miał wbudowane N P U, dedykowane do zadań związanych z A I. W tamtym wypadku było to optymalizacja obróbki zdjęć, e, w procesorze obrazu od razu po wykonaniu z matrycy wbudowanej w telefonie. E, w dwa tysiące osiemnastym roku pojawił się też układ, e, Apple A dwanaście Bionic z jednostką dedykowaną Neural Engine, która miała możliwość przetwarzania pięciu bilionów operacji na sekundę, co znacząco zwiększyło Apple'owe możliwości, e, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję i do dzisiaj między innymi dlatego właśnie iPhone X z procesorem A jedenaście, też Bionic, który też miał jakiś tam Neural, Neural Engine, e, którym się jeszcze nie chwalono tak, tak, tak mocno, e, nie dostał wsparcia do iOS siedemnaście osiemnaście, a iPhone X S, X S Max i X R i wszystkie urządzenia oparte na A dwanaście Bionic mobilnym dostały. Właśnie przez to, że ten procesor jest dużo wydajniejszy i ma odmienną architekturę do A jedenaście Bionica.
E, w dwa tysiące dziewiętnastym roku Google też, e, mm, Google może nie być kojarzony z firmą, która tworzy sprzęt, aczkolwiek ona w niektórych, no poza Pixelami, które teraz są w Polsce, tak, e, ale Google też tworzy sprzęt. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wprowadzono taki układ Edge T P U, Tensor Processing Unit. E, mm, Tensor to rodzina procesorów rozwijanych przez Google we współpracy z różnymi partnerami, tak, znamy Tensora G trzy między innymi z Pixeli, e, G dwa i G jeden też. E, I on został zaprojektowany do przyspieszenia obliczeń A I na urządzeniach końcowych i wykorzystywany był w serwerach, e, Google'a. E, a od dwa tysiące dwudziestego roku no to te jednostki N P U zaczęły się pojawiać prawie wszędzie. W przypadku Apple'a już dostępne są teraz w każdym możliwym prawie urządzeniu. E, od dwa tysiące dwudziestego roku w procesorach Apple Silicon od M jeden zwyż, czyli tych autorskich armowych, jest zawsze N P U o różnej wydajności, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku N P U trafiły właśnie do komputerów z Windowsem, do konstrukcji opartych na procesorach Intela, A M D czy Qualcomma. I właśnie dlatego teraz tak dużo się komunikuje o tym N P U, A I by Design, bo z jednej strony certyfikacja Microsoft Copilot Plus z początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli dedykowany przycisk Copilot, pierwsza zmiana od wielu lat układu klawiatury, em, wymóg posiadania N P U o wydajności czterystu pięciu topsów, te procesory Intel Core Ultra, gdzie Intel specjalnie zmienił nazwę po to, żeby było łatwo rozpoznać te procesory, które mają N P U. To samo zrobiło A M D, Ryzen z N P U to jest Ryzen A I. I, mm, są to procesory, które różnią się zauważalnie od tych zwykłych jednostek Core i czy Ryzen. E, I to też o tym mówiłem w odcinku hashtag live dwa, że jak już wymieniacie komputer, to warto sobie brać z N P U. O tym dlaczego zaraz będę mówił. E, kończąc tylko tą część historyczną, powiem tylko, jakie firmy miały kluczowy wkład, e, bo nie byłbym sobą, w rozwój N P U. Huawei, bo był pionierem w integracji N P U w urządzeniach konsumenckich, razem z Applem tak naprawdę, który obecnie jest liderem w projektowaniu N P U dla urządzeń mobilnych, ma najwięcej takich jednostek N P U sprawdzonych i moim zdaniem w chwili obecnej najlepiej też radzi sobie z wykorzystaniem tych N P U w praktyce. E, nie mówię tu Apple Intelligence, bo tego w Europie i tak nie będziemy mieli, ale na przestrzeni ładnych kilku lat N P U są już wykorzystywane w sprzęcie Apple'owym, nawet na starszych modelach smartfonów, takich jak, nie wiem, iPhone jedenaście. E, idealnym przykładem wykorzystania N P U jest na przykład wycinanie obrazów, e, ze zdjęć, coś, czym Google chwali się od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku od początku wraz z tym Google A I. W Apple'u to już było wcześniej, mogliśmy sobie swobodnie wycinać osoby na przykład ze zdjęć. E, I przechodząc do tego, dlaczego N P U jest takie ważne już. Bo o N P U mówi się dużo, a będzie mówiło się jeszcze więcej. Wszystko ze względu na to, że to naprawdę trochę mm, zmienia, może nie taki bezpośredni sposób, w jakim my korzystamy z komputera, jak on wygląda, ale trochę zmienia to, co się dzieje pod maską i co my nie do końca możemy widzieć, a spowoduje to tyle, że te komputery będą dla nas wydajniejsze, szybsze i takie odporne bardziej na przyszłość, bo Jednostka N P U, tak jak powiedziałem, to jest wysokowydajny układ, yy, wspierający i uzupełniający C P U i G P U, G P U. On nie zastąpi ani procesora C P U klasycznego, ani karty graficznej G P U. Możemy nadal kupić i pewnie przez długi czas jeszcze będziemy mogli kupić klasyczne komputery, które mają tylko C P U i G P U, ale dodatkowe N P U po prostu ściąga odpowiedzialność z procesora i karty graficznej z, z wykonywania zadań na rzecz sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego. Jak już wiecie, się domyślacie, to tego już jest dużo, a będzie tylko jeszcze więcej. Świat w tym kierunku zmierza, czy nam się to podoba, czy nie. A właśnie w starszych komputerach to głównie karta graficzna oraz procesor ewentualnie wykonują obliczenia na rzecz A I i są to działania wysoce optymalne, wirtualizowane, emulowane, zabierające ogólną wydajność komputera i skutkujące też większym zużyciem energii, co przekłada się na krótszy czas pracy na baterii w przypadku laptopów i zarówno jeżeli chodzi o laptopy, jak i desktopy, to większe nagrzewanie się obudowy podzespołów, co może prowadzić do throttlingu, obniżenia wydajności i tak się kółko zamyka. N P U całkowicie zabiera te zadania związane z A I M L, tak są one outsourcowane do dedykowanego, e, procesora, który został zaprojektowany tylko do tego. I teraz tak, do czego wykorzystywane są jednostki N P U w praktyce? Bo ja już powiedziałem, czym są te jednostki N P U, że są w tych komputerach, że są wykorzystywane, do, ale ciągle, Daniel, mówisz tylko A I i M L i żadnych nie ma tutaj konkretów. Więc teraz tak, w praktyce zastosowanie procesorów N P U jest bardzo, bardzo, bardzo szerokie, uniwersalne. One potrafią wykonywać dużo więcej obliczeń naraz, dużo bardziej takich ogólnych obliczeń w porównaniu do klasycznego procesora C P U bądź G P U, które mają swoją architekturę stricte, robią tylko takie operacje, w tym są super dobre i wydajne i koniec. Takie trochę klapki na oczy. N P U działa zupełnie inaczej. Ale żeby nie pisać Wam baniek, bajek, wypisałem sobie trochę przykładów, do których już dziś z powodzeniem wykorzystywane są układy N P U. Co istotne, będę mówił o układach N P U nie tylko i wyłącznie w komputerach przenośnych czy smartfonach, ale tak ogólnie, bo N P U są w coraz większej ilości urządzeń. Jeżeli chodzi o N P U w laptopach, to na pewno już od wielu lat też się chwali, chwalą producenci, że A I poprawia jakość fotografii, obrazu i tak dalej. I faktycznie jednostki N P U odpowiedzialne są na przykład za generowanie tła w czasie rzeczywistym, czyli wycinanie nas z faktycznego otoczenia i wstawianie nas, nie wiem, gdzieś na plaży w Bahamach albo rozmywanie tła płynne, tak jest bardzo ładnym wycinaniem naszego konturu. N P U są też wykorzystywane do przetwarzania analizy dużych zbiorów danych obrazowych, takich jak w celu wykrywania na przykład obiektów, klasyfikacji ich, czyli czy segmentacji, identyfikacji twarzy, to fajnie widać to w zdjęciach Google. Kto ma zdjęcia Google, to wie, że zdjęcia Google od jakiegoś czasu klasyfikują obrazy, czyli jak sobie wpiszemy samochód, to znajdzie nam samochód. Algorytmy google'owe w chmurze akurat wykorzystują taki N P U po to, żeby ten samochód po konturach rozpoznać. Mało tego, nawet jak sobie wpiszemy Mercedes, to on na większości zdjęć, jeżeli są dosyć dobrej jakości, to przykładowo znajdzie nam logo Mercedesa. Jeżeli sobie wpiszemy iPhone, to będzie szukał iPhone'a, jeżeli wpiszemy smartfon, to ogólnie smartfona, więc to jest naprawdę bardzo zaawansowane. Możemy też sobie dopisywać osoby, na przykład zdjęcia Google, te jednostki N P U gromadzą takie same osoby. Możemy sobie nazwać tą osobę, na przykład ja w swoich zdjęciach Google jestem nazwany Daniel i jak ja sobie wpiszę Daniel w wyszukiwarce, to znajdzie mi wszystkie zdjęcia zgrupowane ze mną, z moją twarzą rozpoznaną przez N P U i dla wszystkich osób, które boją się ochrony prywatności i tak dalej, można tą funkcję wyłączyć w Google i można z niej po prostu nie korzystać. N P U są też bardzo dobre w przetwarzaniu języka naturalnego i to jest ich duża moc i bardzo duża przewaga w stosunku do wykonywania tych samych operacji na procesorach C P U i G P U, bo N P U bardzo dobrze wspierają tłumaczenie tekstu na różne języki w czasie rzeczywistym. Cały chat G P T, L L M to jest właśnie wykorzystanie N P U w praktyce. One też analizują sentymenty, czyli potrafią analizować emocje i opinie człowieka w tekstach na przykład pisanych, czyli mogą przeanalizować jakiś wpis na social mediach pod kątem tego, czy osoba, która napisała, była szczęśliwa, zadowolona, może wkurzona, zła, zezłoszczona, rozczarowana, przerażona, załamana i tak dalej. Mogą też rozpoznawać mowę, bardzo dobrze radzą sobie z transkrypcją mowy, czyli zamianą mowy na tekst, obsługą różnego rodzaju asystentów głosowych, Siri, asystenta Google, Alexy i tak dalej. W robotyce i automatyzacji N P U na przykład są podstawą autonomicznych pojazdów. N P U są kluczowe w systemach wizyjnych pojazdów autonomicznych, takich jak na przykład inteligentne autonomiczne taksówki Waymo, które jeżdżą sobie w Stanach Zjednoczonych. One pozwalają na wykrywanie, identyfikację obiektów na drodze, podejmowanie decyzji w czasie rzeczywistym, a w robotyce na przykład umożliwiają robotom percepcję otoczenia, rozpoznawanie różnego rodzaju obiektów, planowanie ruchu, trasy tego, jak się będą przemieszczały. N P U są też bardzo e, szeroko wykorzystywane już od wielu lat w medycynie, do diagnostyki medycznej na przykład. One pomagają w analizie obrazów medycznych. Ktoś, kto kiedyś robił U S G, R T G, wie, że no, te obrazki niewiele nam mówią. E, to nie jest też taka wysoka rozdzielczość jak pięćdziesięciomegapikselowy smartfon. Anomalii w naszym ciele jest dużo e, i N P U na podstawie dużych zbiorów danych potrafią wyszukiwać na przykład bardzo jakieś podstępne choroby, które są mało popularne i których lekarze mogą nie zidentyfikować ze zdjęcia, bo po prostu nie mają takiego doświadczenia w identyfikacji danego typu jednostki chorobowej. Ja nie jestem lekarzem, więc tu nie będę wchodził w szczegóły, nie mam o tym takiego pojęcia, ale wiem, że N P U pomagają przetwarzać zdjęcia rentgenowskie, tomografię, zdjęcia U S G, rezonanse magnetyczne, wspierają diagnostykę i co istotne, wspierają wczesne wykrywanie chorób, między innymi nowotworowych.
E, N P U-sy są też wykorzystywane do personalizacji leczenia i to jest bardzo ciekawe, bo na podstawie analizy dużych zbiorów danych medycznych, e, i tego, jak się dani, e, pacjenci zachowywali, na przykład, e, powiedzmy osoba w wieku siedemdziesięciu lat, e, chora na raka płuc, e, miała leczenie takie i takie, inna osoba takie i takie, jeszcze inna takie i takie i tych osób, e, przeanalizowano wiele. I na podstawie, e, takich czynników, e, tworzona jest terapia taka najbardziej optymalna z najmniejszą ilością skutków ubocznych i te wszystkie dane właśnie przetwarzają N P U-sy. W urządzeniach konsumenckich, myślę, że to dla Was takie najbliższe i dla nas wszystkich, no to smartfony. W smartfonach N P U-sy, e, Neural Processing Unit, to głównie jest wsparcie funkcji poprawy jakości zdjęć. Jest to też rozpoznawanie twarzy, e, na przykład Face I D, czy rozpoznawanie biometrii w smartfonach z Androidem. Jest to efektywna obsługa asystentów głosowych, na przykład to, że możemy powiedzieć, e, ja teraz tego nie powiem, bo mi się wywoła asystent głosowy oczywiście, ale hej, coś tam, coś tam i to działa w tle, nawet bez tego, jak telefon jest odblokowany i leży w kieszeni, albo my sobie jedziemy na rowerze i mamy słuchawki. E, N P U też efektywnie pozwalają zarządzać zasobami, e, sprzętowymi w danych urządzeniach. E, w sekcji I O T, Internet, e, of Things, e, N P U-sy często są wykorzystywane w urządzeniach smart home, inteligentnych kamerach, termostatach, głośnikach, też głównie właśnie do rozpoznawania głosu, obrazu, dźwięków, automatyzacji zadań. E, w finansach i handlowości bankowość korzysta z procesorów, e, neuronowych do, mm, analizy wzorców transakcji finansowych w celu wykrywania jakichś podejrzanych aktywności, zapobiegania oszustwom, próbom wyłudzenia pieniędzy, e, ale też, e, w tym, czego nie lubimy bardzo, czyli w analizie naszych zachowań, przetwarzaniu tych, e, danych, które gdzieś tam zostawiamy w systemach bankowych i dostosowanie nam ofert handlowych w czasie rzeczywistym. I tutaj idealnym przykładem dla takich N P U, ja się z tym non-stop spotykam bardzo często i mogę nawet powiedzieć na przykład, że w mBanku tak jest, e, jak mam konto oszczędnościowe w banku X, no, które chcę przelać pieniądze z mojego banku głównego, którym jest mBank, i wybieram sobie, wpisuję sobie, mam zapisane w książce adresowej, że na ten adres X przelewam X tam tysięcy złotych, e, chcę kliknąć wyślij przelew i jak normalnie, jak przelewam gdziekolwiek indziej, to mam od razu potwierdzenie, mm, z urządzenia mobilnego, weryfikację wieloskładnikową i tak dalej. Tak w przypadku tego przelewu, e, na to konto oszczędnościowe, mm, aplikacja mBanku, czy to ta webowa, czy też mobilna, od razu proponuje mi, że może bym zostawił te środki w mBanku, oni mają dla mnie świetną propozycję, na przykład lokata tyle i tyle, albo polisolokata, albo lokata z tam, nie wiem, z inwestycją połączona i tak dalej, więc na bieżąco szyta jest dla mnie oferta marketingowa, oferta usługowa, żebym ja został w mBanku. E, I żeby było śmieszniej, czasami faktycznie raz mi się zdarzyło tak, że zaproponowali mi lepsze oferty niż miałem w banku X, w którym była Obecna aktualnie e, lokata i moje środki finansowe były tam zgromadzone, tak? E, idąc dalej, rozrywka i multimedia. N P U wspomagają generowanie różnego rodzaju realistycznych środowisk i postać w, postaci w grach, poprawiają wrażenie użytkowania, ray tracing e, jest na przykład wykonywany z wykorzystaniem jednostek N P U. E, optymalizują też kompresję i transmisję strumieni wideo w czasie rzeczywistym, czyli jak oglądamy V O D, to odciążają kartę graficzną. Są też wykorzystywane w przemyśle, wspierają monitorowanie, optymalizację procesów w nowoczesnych halach produkcyjnych zgodnych z przemysłem cztery zero, analizują dane z czujników i są odpowiedzialne za coś, co ja bardzo lubię. Chciałbym kiedyś nagrać też o tym odcinek, bo uważam to za niezwykle ciekawe, czyli za predictive maintenance, prognozowanie awarii konserwacji maszyn w halach produkcyjnych, czyli takie przewidywanie, kiedy coś się może zepsuć i nie dopuszczanie do tego poprzez wymianę danego elementu dzień na przykład przed planowaną awarią czy zużyciem eksploatacyjnym. No i także N P U są wykonywane do różnego rodzaju automatycznych inspekcji produktów na liniach produkcyjnych, do przetwarzania danych na przykład zdjęciowych pozyskiwanych z różnych etapów produkcji samochodu, po to, żeby na przykład N P U-sy mogły przeanalizować, jak dobrze spasowane są dane elementy szpary na przykład na linii montażowej karoserii samochodu, jak są montowane błotniki przednie, tylne, maska, klapa i tak dalej. I tu dochodzimy już praktycznie do końca tego odcinka. N P U z pewnością jest to kolejna jakaś tam mniejsza bądź większa rewolucja na rynku komputerów osobistych. Ja myślę, że ona dopiero do nas dotrze. To jest sam początek e, takiej rewolucji, która gdzieś będzie miała ładnych kilka lat, będzie też wy-, wymagała zmiany trochę świadomości użytkowników, jest powiązana z tą sztuczną inteligencją, to jeszcze nic nie jest takie białe ani czarne, jest dużo problemów związanych z przepisami prawnymi i tak dalej. Aczkolwiek moim zdaniem N P U możemy, będziemy mogli może, bo teraz to jest jeszcze wczesna faza rozwoju, daleka droga przed N P U jeszcze, ale myślę, że będziemy mogli porównać do kilku takich, e, innych, e, rewolucji komputerowych, e, które ja sobie wypisałem, które kiedyś były dla nas fanaberią, a dzisiaj nie wyobrażamy sobie bez niej życia. E, jedną z nich jest wykorzystanie dysków S S D, które gdzieś tam na rynku pojawiły się powiedzmy mniej więcej od dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku, były horrendalnie drogie, miały bardzo niską pojemność, no ale były piekielnie szybkie i nie dało się ich łatwo uszkodzić, upuszczając laptopa. I na początku wszyscy byli tacy zniesmaczeni, że mają dopłacić, nie wiem, pięćset złotych za to, żeby zamiast pięćset gigabajtowego dysku mieć sześćdziesięcioczterogigabajtowy nośnik S S D. Ale dyski S S D, jak doskonale dzisiaj wiemy, szczególnie te N V M E łączone po P C I Express, wywróciły do góry nogami to, w jaki sposób możemy korzystać z komputerów, jaki jest komfort pracy z komputerami.
Myślę, że większość moich odbiorców zdecydowanie pamięta czasy, w których miało komputery z dyskami H D D, na przykład z Windowsem siedem, albo nie daj Boże, jak ktoś miał jeszcze z dziesiątką, która na H D D już totalnie nie chciała działać. No, no wtedy się uruchamiało komputer i można było iść sobie zrobić kawę i jak się zrobiło tą kawę i pogadało jeszcze z kolegami w kuchni albo zahaczyło, nie wiem, toaletę, no to ten komputer może być, był, był już na ekranie logowania, można było wpisać hasło i pewnie jeszcze po pięciu do dziesięciu minutach już taką pełną sprawność odzyskiwał i można było pracować. Trochę to przejaskrawiam, ale u mnie zawsze tak było, bo ja miałem zawsze na komputerze bardzo dużo narzędzi, które gdzieś tam w tle działały, musiały się pouruchamiać i tak dalej. Teraz z dyskiem S S D i za, z aktualnymi komputerami, sami wiecie, otwieramy i w przypadku Apple Silicon to komputer jest uruchomiony nawet w tym momencie, jak jeszcze klapy do końca dobrze nie otworzyliśmy, a z Windowsem też nowe komputery mają Instant Standby, Modern Standby i kilka sekund jesteśmy gotowi do pracy z wszystkimi naszymi ulubionymi aplikacjami. Inną taką rewolucją, do której można porównać N P U, moim zdaniem i dla mnie bardzo ważna, to wykorzystanie portu U S B typu C z DisplayPortem i Power Delivery bądź z Thunderboltem. To tak się dzieje mniej więcej od dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku i tak, ja wiem, pierwszy MacBook z U S B C to dwa tysiące piętnasty rok, ale to był wybryk. Od siedemnastego osiemnastego roku producenci z Windowsem też coraz częściej stosują U S B typu C w coraz większej ilości komputerów. To pozwala nam wygodnie podpinać podstacje dokujące monitory, akcesoria, peryferia. Mamy jeden port do wszystkiego, do ładowania i to akurat Unia Europejska robi dobrze, że wymaga, żeby wszyscy mieli U S B typu C, bo mnie zawsze krew zalewała, jak miałem mikro U S B, U S B typu C, U S B typu B, Lightning, MagSafe i jeszcze milion takich dedykowanych portów. No po prostu to był dramat i masakra. Kolejna taka rewolucja, do której możemy porównać N P U, to dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy, a tak naprawdę końcówka siedemnastego roku, kiedy na rynku pojawiły się pierwsze procesy ultra low voltage do przenośnych i lekkich laptopów, czy tam już ultrabooków, jak to lubi. Ja, ja często jeszcze mówię na to ultrabooki, chociaż wiem, że Intel już od wielu lat nie stosuje tej nazwy. Wprowadzenie czterordzeniowych procesorów, czyli Intel ósmej generacji i odpowiedników A M D Ryzen serii dwa tysiące trzy tysiące, które znacząco zwiększyły wydajność tych najlżejszych laptopów. No i od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku też fakt, że mamy znacząco zwiększony poziom bezpieczeństwa dzięki wymuszeniu szyfrowania T P M w każdej nowej konstrukcji z Windowsem jedenaście oraz wzroście popularności biometrii połączonej z systemem Windows Hello i z BitLockerem. No i teraz dochodzimy do tego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy kolejną taką rewolucją jest N P U, które sprawia, że komputery osobiste w pogoni za naszymi smartfonami. Ja już od dawna mówię, że to właśnie teraz komputer jest dodatkiem do smartfona, a nie na odwrót. Otrzymują te N P U, aby być bardziej inteligentnymi urządzeniami. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam dosyć dobrze w jednym konkretnym materiale, prawie półgodzinnym, czym jest ten... O Jezu, ktoś psa zarzyna?
Czym jest ten procesor, jednostka N P U i do czego jest ona nam potrzebna. Tych komputerów będzie coraz więcej na rynku i ja uważam, że jak wybierza, wy, wy, zamierzacie wy, wymienić, przepraszam, teraz komputer, to tak jak mówiłem w odcinku Live dwa, totalnie nie warto brać tych modeli już bez N P U, szczególnie jeżeli różnica w cenie jest niewielka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że dużo rozjaśnił. To jest taki odcinek bardzo uniwersalny, który pewnie będzie niósł się miesiącami albo i latami. Można będzie do niego wracać, bo to jest taka rozkładówka, czym jest ten N P U. Ja specjalnie tutaj nie wchodzę w procesory typu czternaście, tam coś P, Y i tak dalej, tylko mówiłem ogólnie, więc jeżeli ktoś, komuś brakowało szczegółów, to przepraszam, ale taki był po prostu zamysł na ten odcinek. Na koniec klasycznie już chciałbym prosić Was o to, abyście ocenili w formie gwiazdek, czy Wam się podobało, czy nie na Spotify oraz Apple Podcast. Ja tylko przypominam, że mimo że mamy już wrzesień i wrócił nowy rok szkolny, nowy sezon takiej normalnej pracy, zbliżamy się do jesieni, to odcinki nadal w piątki o godzinie siódmej rano będą się pojawiać i czasami odcinki live, do których się już powoli przyzwyczajacie i bardzo jest fajny ich odbiór. Dziękuję Wam, życzę miłego dnia, popołudnia, poranka, wieczora, niezależnie od tego, kiedy słuchacie, i mam nadzieję, że usłyszymy się za tydzień. Cześć!